Ojców, który swoich synów namawiał do uprawiania sportu. Namawiał tak: kochani synkowie, uprawiajcie sport, bo tata był kiedyś tak sprawny jak pilot odrzutowca.
Trzeba też starać się, teraz już nie wiem, trudno się rozumie, coś tam na przykład
A chłopaki patrzą na to, pilot, tata. Kochani tatusiowie, jeżeli chcecie mieć autorytet u swoich synów, to dzieciaczka będą was słuchać, a jak będą was słuchać, to zobaczcie ich na dobrych ludzi.
wtedy Ale on nie widzi po prostu. I wtedy trzeba rozdać tym, którzy są, że tak powiem, powołani przez organizatora i tyle, i oni mogą sobie chodzić, a reszta tego nie ma, to się ich goni.
Sport żyje i umysł i ciało. Pamiętajcie o tym, to są święte słowa. Pozdrawiamy kolejną proszę. 1484 rok. No, żeby pobrudzić. Nie ma sposobu, żeby to nie 1488.
Dawaj, dawaj!
Dbając o formę, o wynik, ale także o urodę, bo mijała to błoto tutaj slalomem.
Takie podjużdżanie i nie było kręcenia się.
Kolejna pani, Anna Pil z Wrocławia.
Strefa mety jest strefą dla zawodników.
Pozdrawiamy, gratulujemy. I jest kolejna zawodniczka i kolejny zawodnik, a tam w perspektywie trasy mknie do mety kolejny biegacz.
Wiemy i do czego. Tylko dzisiaj na przykład ja zawsze mam taką zdolność przekonywania, że wszystkie służby mnie wszędzie puszczały, a dzisiaj już miałem problemy, już musiałem objechać.
Na jego domknięcie, proszę Państwa, każdy tutaj biegnie na granicy
Nie dojechałem, nie
Tutaj tak.
możliwości własnego organizmu.
puścił mnie tu policjant.
Tak należy interpretować to, co oglądamy na mecie naszego biegu.
Ja pamiętam tutaj ochrona kiedyś zdjęcia z chłopaki z punktu wracali.
Stąd to ten zawodnik, który teraz dobiegł do mety, także
Nie mieliśmy samochodu ochroniowego,
To musiałem objechać przez, dobrze, że znałem skrót przez kamieniową.
biegnąc przecież, którzy mijali linię mety na czołowych miejscach w naszym biegu. Gorące brawa dla kolejnych zawodników, jeszcze tam kolejne dziesiątki na ostatnich metrach naszego biegu.
Coraz bardziej słońce.
Oczywiście przy brawach kibiców z numerem 507, chyba zawodnik młodszego pokolenia, z numerem 507 na mecie melduje się kolejny biegacz, którego pozdrawiamy brawami, któremu gratulujemy ukończenia w dobrej formie naszego biegu z numerem 507, proszę Państwa, bieg ukończył Tomek Jastrzębski z Żernicy Małe.
No ale to tak trzeba, no. Tak jest, no. Wszyscy człowieka znają.
Brawo Tomku i brawo kolejna zawodniczka z numerem 530. Z numerem 530 na mecie kolejna biegaczka, oczywiście brawa tutaj na ostatnich 50 metrach, a jest to Edyta Kruk ze Świdnicy. Brawo Edyta, gratulujemy, pięknie pobiegłaś, pokonałaś samą siebie, zbiegłaś na tą karkołomną przełęcz Tąpadła, czego Ci gratuluję, nie wszyscy są w stanie tego dokonać. My teraz klaszczemy. Teraz, proszę Państwa, potrzebna pomoc, bo tu bez braw kibiców nie da rady. Patrzcie, kontuzja mięśnia prawdopodobnie czworogłowego, czyli gdzieś tam chyba na zbiegu, z numerem 2132. Zapytam słowami poety, kto mu da skrzydła? Wy możecie to tylko zrobić. Proszę o brawa! 2132 z tym numerem na mecie z bólem, z grymasem, ale i z uśmiechem Radek Kornas z Wałbrzycha. Brawo Radku, ukończyłeś bieg, zatem dobrze spisałeś się na trasie tutaj, pokonując własną słabość i pokonując ból, a z numerem 2700.
Trzeci na mecie Sylwia Miedosik, reprezentantka. To było kilka dni po wydarzeniach na Stadionie Narodowym i wtedy to Stadion Narodowy półmaraton się odbył z godzinnym opóźnieniem z powodu mgły. Gorące brawa, to chyba kolejna zdąża do linii mety z numerem 1460, z numerem 1468. W górę unieść dłonie. Ełku 861, spróbujemy jeszcze teraz coś wymienia, całe szczęście, trafi mniej jednostkę czasu niż było poprzednio. Kuba Leśniewski z Wrocławia. Teraz mamy dwójkę zawodników z numerem 3007. Z numerem 3007 na mecie szczęśliwy Zbyszek Silu z Chojnic, trzecia brygada radiotechniczna w Chojnicach. Spotykamy się 4 maja na biegu Świętego Floriana, opiekuna miasta i strażackiego klubu, który działa w tych Chojnicach. Tam przez wiele lat Mistrzostwa Polski Weteranów się odbywały właśnie na dystansie 10. A teraz nasz bezdomny 4064 numer. On na wielu imprezach to jest postać znana z numerem 4064 na mecie Piotr Żukowski, Święta Marta, Warszawa, Dworzec Centralny PKP. Takie miejsce zamyka naszych zawodów. 1328 numer startowy. Kolejna reprezentantka piłki pięknej z numerem 1008. Na mecie, proszę Państwa, melduje się Hania Kutrzęba-Skowińska, reprezentantka Wrocławia. I kolejne grupy, ja spoglądam na zegar, 2 godziny 31 minut i 45 sekund minęło do momentu rozpoczęcia biegu. Będziemy tu czekać na wszystkich. Co działo się w 1986 roku, czyli long start distance, długie wolne bieganie, co zaserwowano tylko wariantom, ale nie wszyscy mieli szczęście biegać na własnych nogach, bo tylko na rękach, mając drewniane klocki maratonu nowojorskiego. A kiedy kończył walkę z własną słabością, 10 tysięcy Nowojorczyków oklaskiwało wyczyn Boba Vylanda. W ten sposób nagradzało go brawami. Kiedy o tym przeczytałem, zamarzyło mi się, by w Polsce ci, którzy dobiegają w najdłuższym czasie do mety, tak jak właśnie Marian Pawlaczek z numerem 8, który teraz minął metę. Maniek, chciałoby się powiedzieć, taki Maniek urodzony w 1934 roku. Ach, ten Mańki to są wspaniałe chłopaki, bo przecież Maniek, o którym mówiłem, Marian Parusiński z Gdańska, bo przecież Maniek Bartnik z Koszalina, Marian Bartnik, który w wieku 74 lat zaczął biegi i nasz wspaniały Maniek Z 54 roku Marian Pawlaczyk, tak samo młody, tylko wcześniej urodzony niż większość z nas. Brawo Maniek, gratuluję Ci, jakżeż młodym trzeba być duchem, by mając 79 lat cieszyć się ze sportu, cieszyć się sportem pokonania własnego ciała, tej przyrodzonej nam części zwierzęcej,
Tylko to jakaś mafia tutaj biega, bo już trzeci chyba taki popularny. Może za karę, że plecak z kamieniami.
Nie wiem, jakąś konkurencję ma.
którą pokonuje ta część boska, czyli duch, tak jak mawiał Karol Lorenz. To człowiek i coś jeszcze, to coś jeszcze cały czas w nas dominuje.
W Szwajcarii jest, są mistrzostwa biegu z tym, wyposażeniem.
Stąd gratulacje dla kolejnych zawodników.
W lutym to też było z karabinami, z plecakami.
Bardzo Was proszę o gorące brawa.
Na Ślężę wywieźli ich autobusem i mieli wrócić.
Udaję się teraz do namiotu Daty Sport. Oni wszystko wiedzą, a nawet więcej. Te maty rozłożone pod tą bramą, i ten prąd, i to pole elektromagnetyczne, i ta zasada fizyki, która mówi, że wokół przewodnika, w którym płynie zmienny prąd elektryczny, wytwarza się zmienne pole elektromagnetyczne i odwrotnie przewodnik, w którym znajdzie się zmienny pole elektromagnetyczne, w nim wzbudza się prąd.
O pełnym uporządzeniu, z karabinami. Biegali chyba 16 lutego tutaj, w tej szkole. Piękna impreza była. Tylko tam specjalnie śnieg miał być. W kamieniołomie na kantynie musieli po tym moście sznurowym przejść.
Na tej zasadzie opiera się działanie tej firmy. Te chipy przy numerach i te malutkie prądziki, które w każdym chipie się wzbudzają i jako echo wracają do namiotu Daty Sport, a tam wszystko.
W lesie jak wtedy, żeby nie wiedzieli gdzie, jak wrócić, to chłopiec ich wywieźli przyciemnionym autobusem i według mapy mieli wrócić.
Numer, nazwisko, imię, rok urodzenia, imię kochanki, imię kochanka i mąż, żony, męża, rodziny, to wszystko, co podamy w swoim zgłoszeniu, my to wszystko w tym niebieskim namiocie, jak urząd bezpieczeństwa o każdym zawodniku wiemy i ja te informacje po tej ceremonii dekoracji będę o godzinie
Kiedyś jak byłem w organizacji biegu po schodach na Poltegor, to namówiliśmy strażaków, że Mistrzostwa Straży Pożarnej. Na schodach, bo mówię, że strażacy powinni na schodach się ścigać, a nie na bieżni.
No tak, zgadza
14 oczywiście
No bo co im daje bieganie po bieżni?
się. I co, startowali?
przedstawiał na temat tych wszystkich, których będziemy dekorować.
Tak, były takie mistrzostwa. Dwa razy.
Ale póki co dekorujemy najpiękniej jak potrafimy, czyli wieńczymy każdego zawodnika brawami.
A później w biegu górskim też były. No ale straż tego nie podtrzymała. Natomiast dopóki był Poltegor, to przetrwał chyba 2 lata.
Tak byście, ja powiedziałem, opuszczając to miejsce, klaskaniem mieli obrzękłe prawice.
Bo strażak od biegania po schodach dużo może zależy od jego umiejętności.
Milknę i słucham waszych braw. Zawodnik bez numeru startowego, uwaga na to tego jest numer 2085.
Maniutek ogień! Sporo dobrych biegaczy jest. Tu jeden zresztą był w czołówce.
Tak, gratulujemy.
No tak.
Zameldowane w systemie elektronicznym firmy Data Sport, przebieg przez matę. A my już oklaskujemy kolejną reprezentantkę płci pięknej, 60. A nie, to jest kolejny mężczyzna.
Łódka Bols.
Myślałem tutaj z daleka, że to pani, a więc gratulujemy panu ukończenia biegu.
Niedozwolona. O, Gienia!
Teraz kolejny zawodnik zostanie zaspokojona, bo my już w tej chwili wiemy, że z numerem 2000 sekund na mecie Andrzej Jasnowski, Domkiem Michał Stadniczuk.
Uwaga!
Proszę Państwa, gorąco gratulujemy, chyląc czoła do ziemi. 30 rok urodzenia, 83-latek, brawo Michał, gratulujemy. Nikt wcześniej urodzony, nie najstarszy, nie mylić pojęć. To jest numerem na mecie kolejny biegacz z numerem 617 na mecie, proszę Państwa, numerem 1111. 4 razy 1, 4 razy zwycięstwo ukończenia naszego półmaratonu. Teraz mamy już praktycznie jednostki na trasie, o miejscach osób i o miejscu pobytu osób, które zamykają sam.
1345 zajmuje 2609 miejsce. Tyle osób, proszę Państwa, już na mecie naszego półmaratonu. Nie mamy informacji dokładnie, gdzie znajduje się końcówka biegu. Patrząc na zegar, przewidzę czas Janiny Rosińskiej uzyskany 6 minut. Widzę, że tutaj przedstawiciele wojska już z kartkami.